Rozgrywać.
Referendum wśród Serbów bośniackich na temat planu pokojowego Vance'a Owena potwierdzają zdecydowane zwycięstwo przeciwników tego międzynarodowego rozwiązania pokojowego. Na szesnaście tysięcy głosujących ponad dziewięćdziesiąt osiem procent wypowiedziało się przeciwko planowi. Serbowie jednostronnie proklamowali Republikę Serbską na terytorium stanowiącym siedemdziesiąt procent powierzchni Bośni i Hercegowiny. Rosja z zadowoleniem powitała amerykańską decyzję zaniechania kontrowersyjnego programu kosmicznej obrony przeciwrakietowej, zwanego potocznie Wojnami Gwiezdnymi. Oceniany jako krok we właściwym kierunku, świadczący o pozytywnej ewolucji amerykańskiego podejścia do kwestii zachowania i konsolid- konsolidacji stabilności strategicznej, głosi radzieckie oświadczenie. Doktor Jack Kevorkian pomógł umrzeć czterdziestoczteroletniemu mężczyźnie cierpiącemu na raka płuc i kości. Po raz pierwszy doktor asystował przy samobójstwie po wprowadzeniu zakazu takich praktyk w stanie Michigan. Kevorkian pomógł rozstać się z życiem szesnastu osobom. Od kwietnia bieżącego roku ma zakaz prowadzenia praktyki lekarskiej w U S A.